A teraz oni? Ojej, mój biedny brzuszek! Jestem głodna! Kto jest głodny? Robota w sam raz dla mnie. Moja wnuczka jest głodna? Nie szkodzi, zaraz to naprawię. Chyba moja siostra woła o pomoc. Jestem już w drodze. Lecę! Dziękuję za tak szybkie przybycie. Jestem taka głodna. Zróbmy sobie kulinarny challenge. Zapowiada się świetna zabawa. Proponuję zacząć od czegoś łatwego. Przygotujcie dla mnie pyszny makaron. Spokojnie robi się. Wiem, jak ugotować makaron. A ja nie, ale to nie szkodzi, coś wymyślę. Wydaje mi się, że to dość łatwe do zrobienia. Wystarczy, że wrzucę spaghetti do wrzącej wody. Tylko że są za długie do tego garnka. Trzeba je wepchać nieco głębiej. Najłatwiej zrobić to oczywiście za pomocą rąk. Aj, jak gorąco! Moje biedne dłonie! To tak robi. Trzeba rozłożyć makaron dookoła garnka. Zmięknie i stopniowo wpadnie sam do wody. To bardzo proste. Spaghetti?
Oh, come on!
Jakieś sklepowe badziewie?
No!
Najlepsze spaghetti to spaghetti robione ręcznie. W mojej restauracji podaję tylko taki makaron. Naprawdę nie ma w tym nic trudnego. Trzeba kochać to, co robisz i być w tym profesjonalistą. Dlatego zrobię wszystko od początku do końca samodzielnie. Przygotuję ciasto, a z niego zrobię makaron.
Okay.
A żeby otrzymać nietypowy czarny kolor, dodam odrobinę barwnika spożywczego. Ciasto gotowe. Teraz musi nieco odpocząć. No i gotowe. Mierzę czas. Nie, no to za długo. Można to zrobić o wiele łatwiej. Co? Już? Widzicie? To wcale nie trwało tak długo. Ale z tego ciasta powstanie nierealnie smaczne spaghetti. Trzeba je tylko dobrze rozwałkować. A następnie specjalnym nożem pociąć na cienkie paseczki. I teraz można wrzucać do garnka.
Tadam! Kilka minut i najlepsze spaghetti w waszym życiu jest gotowe. Teraz nadszedł czas na smażenie ośmiorniczek. Dodadzą makaronowi wyrafinowania. To wygląda bardzo drogo. Babciu, co ty robisz? Ketchup? To obrzydliwe. A mnie się podoba. Co tu się dzieje? Tom, co ty robisz? Próbuję wyciągnąć makaron z garnka, nie chce wyjść. Nie martw się, po prostu trochę go rozgotowałeś.
Okay.
No i co ja mam teraz zrobić? Wiem, do diabła z tym spaghetti. Jest sposób na to, by makaron zrobić znacznie szybciej i smaczniej. Potrzeba do tego pudełka koreańskiego makaronu Pororo. Jest nie tylko pyszny, ale i taki kolorowy. Co za ohyda. Jesteście po prostu zazdrosne. Ale Kate na pewno wybierze mój makaron.
Come on!
Okej, chyba zacznę od tego czarnego spaghetti. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Muszę spróbować. Fu, to jest obrzydliwe. Kto w ogóle je coś takiego?
Okay.
Porcja w środku wygląda znacznie bardziej zwyczajnie. Oczywiście uwielbiam spaghetti z ketchupem. Jednak to zbyt banalne połączenie. Chociaż nawet mi smakuje.
Okay.
A teraz przyszedł czas na makaron Pororo. Zobaczmy. Jaki kolorowy. Od razu rośnie apetyt. Tylko dlaczego to jest takie ostre? Co za moc! To było takie super! Uwielbiam ostre rzeczy. Tom, gratuluję wygranej. Zróbcie mi tym razem pyszne kakao. Co tak patrzycie? Czas działać.
Come on!
Robi się. Myślę, że dam radę. Bułka z masłem. Oczywiście trzeba zacząć od mleka. Przeleję je do garnka, aby stopniowo się nagrzewało. Wsypuję do niego kakao i powoli mieszam. Ucieknę się do tajnego składnika i dam troszkę czekolady do kakao. Wtedy będzie o wiele smaczniejsze. No i już czas, żeby przelać napój do kubka. Najlepiej zrobić to za pomocą chochli. Dzięki temu nie rozleję niczego poza kubek. No to naprawdę urocze. Pachnie niewiarygodnie pysznie. Rzeczywiście, śmierdzi w całym pokoju. Babciu, twój przepis z pewnością nie jest najgorszy. Ale dlaczego taki prosty? A co z bitą śmietaną? Naleję kakao do kubka. A teraz zajmę się śmietaną.
Okej. Zaczynam ubijać. Zresztą śmietana będzie smakować o wiele lepiej, jeśli ją sama ubiję.
Come on!
Gotowym kremem udekoruję kakao. Ale to nie wszystko. Będzie wyglądać jeszcze pyszniej, jeśli na wierzchu położę troszkę pianek marshmallow. Wszyscy je lubią. No teraz jest idealnie. Po co zadawać sobie tyle trudu? Można po prostu użyć gotowej śmietany. Ale pomysł z marshmallow też mi się podoba. Więc ja dodam kilka pianek. Ale to jeszcze nie koniec. Użyję też ciasteczek Oreo. Też są bardzo pyszne.
Okay.
Będą fajnie wyglądać. Dodam też cukierki M&M's. I to całą paczkę naraz. Oczywiście nie wolno zapominać o syropie czekoladowym. To się nazywa kakao. Kate na pewno się spodoba. Sprawdźmy. Tom, twoje kakao wygląda naprawdę dobrze. Chyba zacznę od niego. Jest niewiarygodnie smaczne. Miejmy nadzieję, że kolejni kandydaci nie będą gorsi. A teraz spróbuję kakao od mojej ukochanej babci. Babciu, przykro mi, ale kakao Toma smakuje lepiej. Został jeszcze jeden ostatni kandydat. To kakao też mi smakuje. Które wybrać? Mimo wszystko bardziej podoba mi się wersja Toma. A teraz chcę, żebyście zrobili mi chipsy. Mam nadzieję, że dacie radę. Chipsy? Pewnie. Prościzna. Jak w ogóle robi się chipsy? Jestem przyzwyczajony do ich jedzenia, a nie robienia. To najpierw trzeba obrać ziemniaki. To bardzo łatwe do zrobienia z pomocą specjalnego noża.
Awesome!
Teraz musisz pokroić każdego ziemniaka w cienkie plasterki, aby wyglądały jak prawdziwe chipsy. Wyszło całkiem równo. Z pozostałymi robimy to samo. A teraz można piec. Najważniejsze to nie żałować oleju. Wtedy chipsy będą bardziej chrupiące. A, już wszystko rozumiem. Teraz zrobię najlepsze chipsy na świecie. Takie, jakich Kate jeszcze nigdy nie jadła. Okazuje się, że można obierać ziemniaki zwykłym nożem. Ale super! Tom, co ty robisz? Przestań śmiecić! Chyba troszkę przesadziłem, ale wszystko dokładnie obrałem. No, to teraz moja ulubiona część. Ziemniaki trzeba pokroić w cienkie, cieniutkie plasterki.
Pamiętam, ważne, żeby nie oszczędzać na oleju. Wydaje mi się, że na mojej patelni jest go całkiem sporo. Najwyższy czas wrzucić ziemniaki. Tom, tu jest za dużo oleju. Wszędzie się rozpryskuje. Nie macie pojęcia o robieniu chipsów. Ja z kolei zrobię dla Kate prawdziwe nachosy. Trzeba wziąć tortillę kukurydzianą i pokroić ją na równe trójkąty. A teraz wlewamy na patelnię trochę oleju i rozkładamy na nim nasze trójkąty.
Cool!
Usmażą się i zamienią w najprawdziwsze nachosy. Gotowe! Można wyciągać. Wyszło niesamowicie. Teraz trzeba ładnie ułożyć je na talerzu. Jako sosu można użyć serka topionego. Dzięki temu nachosy będą jeszcze smaczniejsze. Fajnie byłoby dodać troszkę limonki.
I've got it!
Ekstra mi to wyszło. Super. Mam nadzieję, że Kate się spodoba. Chwileczkę. Co to za zapach spalenizny? Tom, co ty zrobiłeś? Na sekundę odwróciłem wzrok od moich chipsów. Kurczę, teraz muszę dać Kate te spalone węgielki. Nie martw się, może jej się spodoba. Wiem, co może mi pomóc. Jeśli posypię chipsy serową przyprawą, Kate nawet nie będzie wiedziała, że je spaliłem. Idealnie. Wszystko mi się udało. No nie wiem.
Come on!
Okej, wszystko wygląda naprawdę fajnie. Tom, tradycyjnie zacznę od twojego dania. Fuj, ochyda! To jak jedzenie węgla drzewnego i serka w proszku. Obrzydliwość! Ciekawe, co zrobiła szefowa kuchni. Szczerze mówiąc, nigdy wcześniej nie próbowałam prawdziwych nachosów. I nie żałuję, nie bardzo mi smakują. Babciu, jedyne co pozostało do spróbowania to twoje chipsy. Jakie dobre! Babciu, gratuluję, ty wygrywasz tę rundę. Przygotowałaś rewelacyjne chipsy. Prosi najpierw. O, to frytki z keczupem. To proste. Frytki? To takie niezdrowe. Wiem, jak je przygotować. Nasi bohaterowie zabierają się do gotowania. Tom postanawia najpierw rozgrzać patelnię. Bardzo dziwne, olej się nie leje. Naleję go prosto z butelki. Tyle wystarczy. Podkręcę większy ogień. Super. Teraz można smażyć.
Let's go!
Tom, nie rób tego! Pomocy, to się pali!
Ostrożnie, młody człowieku. Lepiej spójrz, jak to się robi. Babcia pokaże ci, jak smażyć frytki. Bierzemy tylko odrobinę oleju, zmniejszamy nieco temperaturę i wrzucamy ziemniaki. Uzyskamy chrupiącą skórkę i delikatny środek. Gdy frytki będą miały złoty kolor, można je przełożyć na talerz. Ale fajnie wyszło. Muszę tylko dodać pyszny ketchup Heinz. Moja wnuczka na pewno to pokocha. Czy można podawać jedzenie w ten sposób? Pokażę, jak to się robi. Bierzemy kawałek aromatycznego boczku i kładziemy na nim frytki. Teraz zawijamy je w rolkę. I ze zwykłych frytek otrzymamy piękne i nietypowe danie. Na wierzch dodajemy odrobinę syropu z borówek i dekorujemy pietruszką. Kulinarne arcydzieło jest gotowe. Wymyśliłem coś lepszego. Bananowe żelki są bardzo podobne do frytek. A jeśli dodamy syrop truskawkowy, to wyjdą nam frytki z keczupem. Tylko na słodko. To na pewno spodoba się mojej siostrzyczce. Nareszcie wszyscy gotowi, więc możemy próbować. Danie babci jako pierwsze wpadło mi w oko. Klasyczne frytki i keczup. Kate naprawdę się spodobało. Ciekawe, jak będzie jej smakowało danie dla prawdziwych smakoszy. Szefowa sięgnęła po nietypowy przepis, ale nie zostało to docenione. Teraz prezent od brata. Wygląda to na frytki i keczup, ale to słodkie żelki z sosem truskawkowym. Zanurzasz i jesz. Pozostaje nam wybrać zwycięzcę. Brawo, babciu, gratulujemy! A teraz Kate chce pyszne domowe gofry. Nie ma problemu, kochanie. Co? Nie widzę. A, gofry. Umiem je zrobić. Widziałem fajny przepis na YouTube. Rozbijamy kilka jajek. O tak. Ojej, skorupka wpadła. A dobra, nic nie szkodzi. Dodajemy cukier. Można nawet więcej, dzięki temu gofry będą smakować lepiej.
Oh no!
Oj, nie szkodzi, będą naprawdę dobre. I mieszamy, mieszamy, mieszamy. Czuję w sercu, że nic dobrego z tego nie wyniknie. Coś mnie męczy to mieszanie. Myślę, że wystarczy. Teraz możemy dodać mąkę. Ile jej potrzebujemy? A psik! Co się stało? Dlaczego mąka wylądowała na mnie? Musisz bardziej uważać. Więcej mąki oznacza więcej gofrów. A tak w ogóle to mam dość tego gotowania. Jest nudne. Może nie potrzebuję tyle mąki. Odłożę nadmiar. Dobra, teraz będę znowu mieszał. No całkiem udało mi się to ciasto.
Może i się udało, ale oczywiście nie jest tak dobre jak babcine. To mój stary, sprawdzony przepis. A moja wnuczka na pewno go pokocha. Ciasto wyszło idealnie. Czym wykarmicie dziecko? Musi się zdrowo odżywiać. Nie potrzebujemy cukru. Niech będzie cukinia. Ma tak wiele korzyści dla zdrowia. Zetrzemy ją na tarce. Potrzebna nam będzie cała cukinia, aby uzyskać ładne, gęste ciasto. Dodajemy jajka, jakbyśmy robili zwykłe gofry. A teraz dorzucimy mąkę i mieszamy bardzo zdrowe cukiniowe ciasto. Jak brzydko to wygląda! Jak coś zdrowego może wyglądać brzydko? Babciu, spójrz na ten idealnie zielony kolor. Ciasto jest gotowe. Można je wlać do gofrownicy i odmierzać czas, aż będzie usmażone. Musimy tylko czekać. Jakie różne dania wyjdą u naszych uczestników. Babcia ma już wszystko gotowe. Ja też. I wiem, co trzeba zrobić. Udekoruję gofry syropem truskawkowym z prawdziwych owoców. Właśnie tak. Wyciskam sok z truskawek bezpośrednio na gofra. Czegoś tu brakuje. O, wiem. Zwinę gofr w ten sposób i dodam bitą śmietanę. A na górę wcisnę całą świeżą truskawkę i trochę borówek. Wyszło pięknie. Po co coś wymyślać? Do pysznych gofrów wystarczy syrop klonowy i odrobina masła na wierzchu.
Oh.
Czas wyciągnąć gofry. Zielony kolor to kolor zdrowia. Brakuje tylko ładnego podania. Gotowe, można próbować.
Okay.
Te gofry wyglądają dokładnie tak, jak chciałam. Tylko co to za niezwykłe nadzienie? Fu, skorupki od jajek. Trzeba być ostrożniejszym podczas gotowania. A co to jest to zielone? I na górze jakaś trawa? Mimo to kawałek spróbuję. Ładnie pachnie, ale smakuje fu, to obrzydliwe. Smakuje okropnie.
Okay.
Czego się spodziewać po tych gofrach? Wyglądają całkiem zwyczajnie, dobrze się kroją i pysznie pachną. Już mi ślinka cieknie. Są pyszne, palce lizać. Jako zwycięzcę wybieram te gofry. Hurra! To są moje! Babcia znowu wygrała. Więc jakie jest następne danie? Wow, to sushi! To jest coś, co umiem robić. Sushi? Uwielbiam sushi! Najpierw trzeba ugotować ryż w specjalny sposób. Zrobię. Babcia wie, jak ugotować ryż. Fu, ryż jest taki obrzydliwy. Na pewno nie będzie mi potrzebny. Braciszek Tom ma swój własny przepis. Zrobię słodkie sushi. Albo słodko-kwaśne. To będzie idealne połączenie. Zacznijmy od tych słodko-kwaśnych paseczków. Położę na nie trochę bitej śmietany. To będzie pyszne. Teraz dodam żelkowe misie na całej długości i można zwijać.
Wyszły naprawdę duże i kolorowe. Widziałyście kiedyś takie sushi? Na wierzchu dodamy więcej sosu czekoladowego i voila! Sushi szefa Toma gotowe! Ktoś tu powiedział szefa? Ja jestem szefem kuchni, a to nie jest prawdziwe sushi, Tom. Można wyłączyć ryż i przełożyć go do miski, to ułatwi robienie rolek. Teraz bierzemy arkusz nori i przecinamy go na pół. Do klasycznych rolek używam awokado. Trzeba wyjąć pestkę i oddzielić miąższ od skórki. Nie rozumiem. Coś mi nie wychodzi. Tu pracuje profesjonalista, babciu. Teraz awokado trzeba pokroić w cienkie plasterki, aby zmieściło się w rolce razem z ryżem. Już prawie mam! Następnie kładę arkusz nori na macie. Na wierzchu położyłam troszkę ryżu. Ryż lepiej ułożyć na brzegu, żeby łatwiej było skręcić rolkę.
Aha.
Teraz dodaję serek o nazwie Philadelphia, od którego pochodzi nazwa rolek. Dorzucam cienko pokrojone awokado i używając maty zwijam rolkę.
Aha.
Teraz trzeba cienko pokroić łososia. Kawałki fileta układam na wierzchu rolki i używając maty dociskam rybę, aby wszystko wyglądało jak należy. Właśnie w ten sposób.
Aha.
A teraz można pokroić rolkę na kawałki i ułożyć je na talerzu.
Aha.
I proszę, rolki Philadelphia gotowe. Są piękne i pyszne. Ojej! Jednak nie potrafię zrobić tych twoich rolek. Nie trzymają swojego kształtu, ale wymyśliłam coś.
Aha.
Będę potrzebowała do tego ogórka. Wydrążę go i dodam do niego nadzienie. Ogórek na pewno utrzyma swój kształt. Będzie też nie tylko smaczny, ale i zdrowy. Potnę go na plasterki. A tych brzydkich rolek się pozbędziemy. Wyłożymy niezwykłe sushi z ogórkiem. Babcia jest z siebie bardzo dumna. Wszystko gotowe, możemy próbować. No to próbuj, Kate. To wszystko zostało przygotowane dla ciebie. Co to jest sushi w ogórku? Nie zamierzam tego jeść. Te wyglądają idealnie, a do tego świetnie smakują. Znakomite sushi. Jakie duże i kolorowe rolki. Ledwo mieszczą się w ustach. Wow, są naprawdę dobre. Wybieram je jako zwycięzcę. Hurra, to mój popisowy przepis. Wiedziałem, że moja siostra go doceni. Podobał Ci się challenge? To pospiesz się i subskrybuj kanał HahaNom. Mamy tutaj tylko najciekawsze wyzwania, zabawne historie, śmieszne postacie i mnóstwo pysznego jedzenia. Nie zapomnij też dać kciuka w górę. Czekamy na Ciebie na kanale HahaNom.